Cześć, lecę pierwszy raz od dwóch lat, czyli od czasu wybuchu pandemii kowida do Hiszpanii. I też pierwszy raz od dwóch lat jestem na lotnisku w Poznaniu. No i widzę tutaj pewne zmiany, niekoniecznie na lepsze. Na przykład zobaczcie, tam za mną jest strefa Schengen, kontrola paszportowa. Jest zalecenie takie, żeby ludzie, którzy lecą gdzieś poza strefę Schengen, po wejściu tutaj na lotnisko i przejściu kontroli bezpieczeństwa, no od razu kierowali się do kontroli paszportowej, aby potem nie utknąć gdzieś w jakiejś kolejce i nie spóźnić się na samolot. No i za tą, o, zaraz Wam pokażę, za tą kontrolą paszportową wszystko jest pozamykane, jest głucho, ciemno. Nie zazdroszczę tym, którzy lecą gdzieś tam poza strefę Schengen i po przejściu kontroli paszportowej są skazani na czekanie w ciemnej poczekalni. Żeby nie być gołosłownym, faktycznie wszystko jest tutaj ciemne. Tak samo tutaj ta restauracja jest chyba już od dawna nieczynna, więc jedyna otwarta restauracja, kawiarnia to jest ta na drugim końcu, gdzie teraz właśnie idę i gdzie pewnie będzie dużo ludzi. Fajnie, że teraz się nie podjeżdża autobusem, tylko bezpośrednio wchodzi do samolotu, tak jest trochę szybciej.
Unser Flugzeug hat sechs Notausgänge, diese sind mit dem Wort Exit gekennzeichnet. Leuchtstreifen am Boden führen Sie im Notfall zu diesen Ausgängen.
Dzień dobry, good morning, dear guests, your captain. My name is Jan Weber, welcome aboard this Lufthansa Starline service to Munich. Following and waiting on the bar on the runway for an incoming landing aircraft, and thereafter we might expect the takeoff. Initial climb out via the city, gain altitude and a
Nie.
No dobra, ale dwie też nie.
Dobra, ona się pożała.
Ja lecę.
Dobra, jeszcze pierwszy się nie
Trzeci.
No, pier za pierwszym razem miałem trzy lata i chciałem wychodzić na wysokości dziesięć kilometrów.
brała.
O, no. To już jest ten
No, ląduję.
Cabin crew prepare for departure.
Taki dopalacz.
Turbo.
Turbo, no właśnie.
O, dobra. Nie. Czekaj, bo ja lubię patrzeć, jak to się odbija zawsze.
Jakby mój ojciec prowadził. On też tak robi.
Dziurawy ten pas, jak ktoś to siebie. Czekaj, bo ja lubię patrzeć zawsze, jak ten, ten się podnosi.
Lecieć nad Poznaniem. W drugą stronę polecieć na
Ale mega. Jeszcze raz.
Liebe Gäste, da jederzeit Turbulenzen auftreten können, sind Sie verpflichtet, sich anzuschnallen, sobald Sie Ihren Sitzplatz eingenommen haben.
Powiem wam, że dobrze,
Der Zug erreicht die Endstation.
że dobrze, że...
Bitte steigen Sie aus und vergewissern Sie sich, dass Sie keine persönlichen Gegenstände zurücklassen.
Okej, dokończę później.
Wir wünschen Ihnen einen
Przydaje się mieszkanie na trzecim piętrze, bez windy, bo dzięki temu, że wybrałem z kolejki podziemnej schody stałe, a nie ruchome, wszedłem pierwszy i nawet niespecjalnie się męcząc. <clears throat> A chciałem powiedzieć, że skąd ta maseczka? No to, że okazuje się, że w samolotach Lufthansy trzeba mieć cały czas jeszcze maski założone. Mm, także dobrze, że wziąłem kilka sztuk i że jedną z nich miałem przezornie w kieszeni marynarki. Mm, trochę mnie to zaskoczyło, że faktycznie trzeba założyć. No ale kiedy mnie Obsługa lotniska, yy, samolotu powiedziała, że no, maseczka jest konieczna. Wystarczyło sięgnąć tylko do kieszeni, założyć i można było spokojnie wejść do samolotu. Tutaj na lotnisku tak widzę mniej więcej pół na pół. Połowa osób ma maseczki, a połowa nie ma. Także różnie to bywa. Okej, idę dalej. A może w końcu jakąś pierwszą kawę dzisiaj wypiję, bo na razie nie było okazji. A nie było okazji między innymi dlatego, że w tej chwili w Lufthansie, przynajmniej na tych krótszych trasach, też trzeba płacić za kawę. A ja akurat miałem portfel gdzieś tam w bagażu, nie chciało mi się go szukać, więc musiałem obyć się bez kawy, a tylko dostałem bezpłatnie małą butelkę wody mineralnej. Tak, mój samolot do Barcelony jest... Yy... A tutaj jest, tutaj jest mój samolot do Barcelony. Z bramki K zero trzy, pięć minut marszu w tym kierunku na lewą. A to mi się właśnie podoba tutaj w Monachium, że wszystko jest tak ładnie opisane. Bardzo takie skierowane na wygodę pasażera. Wiadomo, gdzie iść, jak długo, w jakim kierunku. Naprawdę super. Tak, to jest już mój samolot dalej do Barcelony i widzę, że boarding już się rozpoczął, czyli muszę tam pomału podejść, bo teraz czwarta grupa wchodzi, a ja jestem piątą grupą. Czwarta grupa topnieje, więc chyba zaraz będzie piąta.
Así como a todos los últimos pasajeros a Barcelona.
No, dostałem samochód Citroena C trzy i teraz właśnie go szukam. Powinien być gdzieś tutaj. No i faktycznie jest. Proszę bardzo. To jest ten samochód. No, nieźle, niezły. Tak on wygląda. I nie oglądam dokładnie, czy jest pobijany, czy nie, bo i tak mam w tym zakresie pełne ubezpieczenie, więc jedna rysa mniej czy więcej nie powinna mnie nic kosztować. No i tak to wygląda w środku. Nawet całkiem ładnie. Pytanie, czy będzie obsługa intuicyjna, bo co do francuskich samochodów to mam często wątpliwości i czasami uzasadnione. No ale zobaczymy.
Kurczę, jak dobrze, że tu jest ta betonowa barierka, bo bez tej barierki to przyznam, że czułbym się tu trochę nieswojo. A jednak ta barierka daje takie poczucie izolacji od tej przepaści, która tam, o, tam widać ją po prawej stronie. A, niezbyt dobrze, właśnie przez tą barierkę, ale jest, wierzcie mi, że jest. Jakby tej barierki tu nie było, to to byłby pewien poziom stresu. O, a tu jest ta autostrada, którą normalnie bym jechał, ale stwierdziłem, że mam jeszcze dużo czasu do samolotu, więc pojadę sobie tą malowniczą drogą. I nie żałuję, jak na razie. O, a teraz ta autostrada jest widoczna tam u góry. Przed chwilą ją przecinaliśmy nad nią, a teraz jesteśmy dużo niżej. Piękne, piękne tereny tutaj są. Po jednej stronie całkiem spore góry, po drugiej stronie całkiem spore morze.
Herzlich willkommen am Flughafen München. Dieser Zug bringt Sie zu den Gates G und H, zur Gepäckausgabe und zum Ausgang. Welcome to Munich Airport. This train takes you to gates G and H, the baggage claim and the exit. Gegenstände zurücklassen. Wir wünschen Ihnen einen schönen Tag oder eine angenehme Weiterreise. Bis bald und auf Wiedersehen.
Co tu się do licha dzieje? Jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt i wszystkie restauracje są zamykane. Nie ma gdzie usiąść i spokojnie coś zjeść czy wypić. Tym bardziej, że to nie jest przecież jakiś przystanek autobusowy w Koziej Wólce, tylko duży port lotniczy w centrum Europy. Wszystko, wszystko nagle się zamyka. Tu, tu, tam już trwa sprzątanie. Również tutaj jest zamknięta restauracja już. I tu jest jeszcze jedna ciekawostka, zobaczcie. Jest y, samolot do Poznania. Nie ma jeszcze informacji, jaka bramka, ale jest informacja, że ona będzie gdzieś tam w tym kierunku, na prawo, dziewięć minut marszu. Z tym, że następna tablica, jakąś minutę marszu stąd, e, pokazuje, że bramka do Poznania będzie dziewięć minut marszu w lewo, a nie w prawo, więc... No więc jestem wygłupiony, nie wiem gdzie czekać. Chyba poczekam tutaj gdzieś na środku.